Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Wieczorem w dniu zmartwychwstania, tam gdzie przebywali uczniowie, drzwi były zamknięte z obawy przed Żydami. Przyszedł Jezus, stanął pośrodku i rzekł do nich: pokój wam. A to powiedziawszy, pokazał im ręce i bok. Uradowali się zatem uczniowie, ujrzawszy Pana. A Jezus znowu rzekł do nich: pokój wam. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Po tych słowach tchnął na nich i powiedział im: weźmijcie Ducha Świętego. Którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Oto słowo Pańskie. Bracia i siostry w jednej wierze. Od środy trwamy w duchowym przygotowaniu do tego pięknego wydarzenia, które już w poniedziałek, po blisko czterdziestu trzech latach, Matka Najświętsza w znaku jasnogórskiej ikony po raz kolejny przybędzie tu do Kórnika, aby przynieść nam Jezusa. Moi drodzy, myślę, że to wydarzenie może być pięknym czasem dla nas wszystkich, jeśli tylko zechcemy uwierzyć, że Pan Bóg będzie działał. Jeśli tylko zechcemy przyjąć to zaproszenie do spotkania Maryi. Moi drodzy, tu, w waszej parafii, w waszym parafialnym wieczorniku, to zaproszenie do spotkania razem z Maryją Jezusa jest, myślę, szczególne. To przecież w tej świątyni macie ten wielki skarb, jakim jest cudowny wizerunek Matki Bożej Różańcowej Kórnickiej. Wizerunek cudowny, ale przecież doskonale wiemy, że nie chodzi o kawałek deski czy płótna. Chodzi o spotkanie Maryi w tajemnicy świętych obcowania. I to kolejne spotkanie, piękne, żywe, radosne, ma się dokonać właśnie w poniedziałek.
Kiedy będziemy przeżywali drugie w historii archidiecezji przybycie Matki Bożej tu do parafii w Kórniku. Wobec tej tajemnicy obecności Matki Bożej w znaku tego obrazu, który pośród was, trzeba nam powiedzieć, przybywa ta sama Maryja. To jest ta sama Matka Boża, tylko w innej sukni. W innej sukni, bo zobaczmy, bardzo często spotykamy się z tym zarzutem czy sformułowaniem, ile wy tych Matek Boskich czcicie. My uwielbiamy jedną. Za jedną Maryję dziękujemy Bogu. I nie wychwalamy jej jak bogini, bo ona boginią nie jest. Ale wybrana przez Boga została nam dana za wspaniałą orędowniczkę. To ona pierwsza natchniona Duchem Świętym, świątynia Ducha Świętego, prowadzi nas w tej pielgrzymce wiary. I właśnie w tej swojej sukni, w tym swoim pięknym tytule Czarnej Madonny, w znaku ikony jasnogórskiej jeszcze mocniej oddaje ten fakt prowadzenia nas w wierze i w tej pięknej chrześcijańskiej tożsamości, w którą jesteśmy wszczepieni, wtopieni właśnie przez sakrament Chrztu Świętego. Ikona Jasnogórska jest nam szczególna, kochani. Jest nam bardzo bliska. Bardzo bliska. Bo zobaczmy, to właśnie w tej ikonie widzimy Królową Polski, naszą Matkę, która od tylu już wieków przewodzi nam w wierze. I na co chcemy dzisiaj, moi drodzy, zwrócić uwagę? Chcemy raz jeszcze mocno, dobitnie powiedzieć, Maryja w historii dziejów, także w historii dziejów naszej Ojczyzny, w historii dziejów Kościoła w Polsce, ale także i w naszej indywidualnej historii, Maryja przynosi nam Jezusa. Nieustannie przynosi nam Jezusa. I kiedy spoglądamy na to hasło, które towarzyszy odwiedzaniu nas przez Maryję, z Maryją w nowe czasy, z takim hasłem osiemnastego maja na poznańskich Ratajach rozpoczęła się peregrynacja Matki Bożej po diecezji.
To kiedy spoglądamy na to hasło, chcemy sobie uświadomić, jak bardzo potrzebujemy obecności Maryi w naszym życiu. Każdy z nas, moi drodzy, tu do świątyni przyniósł różne doświadczenia wiary, najróżniejsze. Część przynosi radość, część przynosi smutek, zakłopotanie. Każdy wie, co przeżywa. I przychodzi czas, kiedy raz jeszcze w naszym życiu, moi drodzy, możemy być najszczęśliwsi na świecie. A myślę, że każdy z nas pragnie szczęścia. Każdy. A to Jezus jest szczęściem. A kto przynosi nam Jezusa? Jezusa przynosi Maryja, która z taką czułością jest przy nas. Nasza ukochana mama. Zobaczcie, kochani, już nieraz o tym mówiliśmy tu, z tego miejsca. Jak pięknie brzmi to słowo mama, mamusia, matka. Ile w nas pozytywnych emocji budzi właśnie to słowo, które przywołuje w sercu i w myśli tę ukochaną kobietę. I pewno najbardziej rozumiemy, kim mama była i jak wielki jest dar matki w naszym życiu, kiedy jej zabraknie, kiedy jej już nie ma. Bo wtedy już nie powiesz, kocham cię, mamo. Wtedy już nie powiesz, przepraszam cię, mamo. Wtedy już się nie przytulisz. Jedyne, co możesz zrobić, to pomyśleć o mamie, pomodlić się, spojrzeć na fotografię i przywołać piękne chwile. I teraz spróbujmy wszystkie te pozytywne emocje, wszystkie te piękne doświadczenia mamy przenieść na Maryję i w niej też zobaczyć cudowną opiekunkę. Nie każdy z nas doświadczył ciepła i serca kochającej mamy. Niektórzy mamę stracili wcześnie. Ostatnio w jednej z rozmów, takiej duchowej rozmowie, jedna z pań mówi: proszę księdza, mnie jest tak trudno zobaczyć w Maryi mamę. Tak trudno mi ją pokochać. Tak trudno spojrzeć z czułością w jej wizerunek.
I wtedy automatycznie zadaję pytanie, czy doświadczyła Pani miłości matki na ziemi? Proszę księdza, ja miałam pięć lat, kiedy mama zmarła. I wtedy zachęta, aby tym bardziej, spoglądając na Maryję, zobaczyć w niej mamę, tym bardziej. I zobaczyć, jak jej cudowna duchowa obecność może nam pomagać. I zobaczcie, kochani, tu w Kórniku doświadczacie tego na co dzień. Bo przecież spoglądacie na Maryję tu w jej cudownym wizerunku. I kiedy w poniedziałek będziemy znowu na nią spoglądać, tym razem w jasnogórskiej ikonie, to przypomnijmy sobie właśnie te słowa, których dzisiaj słuchamy i spróbujmy też uświadomić sobie, jak wielkim dziedzictwem, darem dla nas, Polaków, jest dar Maryi, bo w tym cudownym jasnogórskim wizerunku to się najpełniej i najpiękniej wyraża. Przybywa ta, która mieszka na Jasnej Górze, która stała się królową za sprawą tych cudownych wydarzeń ochrony Polski przed potopem szwedzkim, ślubów króla Jana Kazimierza, a potem też tym pięknym świadectwem trwania przy nas. Też wielokrotnie o tym już tu w Kórniku mówiliśmy. Maryja wielkim darem dla nas, Polaków, ale także i dla każdego z nas, bo często słyszymy, moi drodzy, że my o Maryi to mówimy z takim patosem, że nie potrafimy o niej mówić tak naturalnie. Nie wiem, czy to jest prawda. Bo czy można, kochani, o matce mówić byle jak? Myślę, że jak kocham mamę, to mówię o niej pięknie. Z szacunku, z miłości. My kochamy mamę, także tę niebieską. Kochamy Maryję, bo wiemy, ile dla nas działa, czyni tym szeptaniem Synowi do ucha. W tej cichej obecności jest z nami. I to dlatego czas nawiedzenia jest czasem łaski, bo będziemy mogli jeszcze raz uklęknąć, jeszcze raz zobaczyć, że ona na ręku trzyma dzieciątko Jezus i chce Ci Jezusa ofiarować. I będziemy uwielbiać Boga za to, że dał nam Maryję.
Dzisiaj przeżywamy zesłanie Ducha Świętego. Chcemy Ducha Świętego prosić o wielkie natchnienia. Po pierwsze o to, abyśmy zrozumieli, kim jest Maryja dla nas. Po drugie, chcemy prosić Ducha Świętego, aby nasze serca pobudził do maryjnej pobożności. Po trzecie, chcemy Ducha Świętego prosić, aby pozwolił nam tu w poniedziałek być, byśmy nie szukali wymówek, ale przynieśli Maryi to, co nas boli, dotyka, ale także to, co nas cieszy i raduje, by ona mogła zanieść to wszystko Jezusowi. I wreszcie chcemy prosić Ducha Świętego, aby pozwolił nam przyjąć Jezusa od Maryi, byśmy czasy naszego życia czynili według Jego słowa. A na koniec, kochani, chcemy prosić Ducha Świętego, abyśmy umieli stanąć w obronie naszej Matki i Królowej. Mówiliśmy o tym wczoraj w sposób szczególny, mówiąc o tych różnych profanacjach, które dotknęły wizerunku Matki Bożej, Jasnogórskiej, Czarnej Madonny. Chcemy także przeprosić Boga za to, że może brak nam odwagi, aby dać świadectwo. Bo, moi drodzy, skóra cierpnie. Właściwie nie wiadomo, jak to skomentować. Kiedy w różnych wywiadach prominenci pytani o to, czy jest w porządku zawieszanie wizerunku Maryi, gdzie zamiast aureoli tęcza, ale nie ta biblijna, ale tęcza ideologiczna, przeciwna Bogu. Zawieszać tak sprofanowany wizerunek, jeszcze dokładając Maryi na drzwiach toalety. W czasie wywiadu człowiek o to pytany z głupim uśmiechem na twarzy odpowiada: oczywiście, że można. I kpiąc mówi, bo tam do toalety ludzie idą z potrzebą. Kochani, czy my to słyszymy? Skóra cierpnie, aż dreszcz przechodzi. A wielu bije brawo i mówi Matce Bożej to nie przeszkadza. Tak, ona kocha wszystkich, zwłaszcza tych pogubionych i pewno najbardziej jej zależy, aby oni znaleźli miejsce przy Jezusie.
Tyle rozważania, tyle na dziś. I na koniec zaproszenie, kochani, bądźmy tu w poniedziałek o siedemnastej. Będzie z nami ksiądz biskup Grzegorz Balcerek, który wprowadzi Maryję tu do świątyni. Przyozdóbmy nasze domy flagami, wizerunkami. Nie wstydźmy się wiary. Niech to będzie nasze wynagrodzenie Maryi za wszystkie akty profanowania jej wizerunku. Niech to wypływa, moi drodzy, z głębi naszego serca. Amen.